Pan odniósł niebywały sukces, bo nominacja polskiego filmu do Oscarów to jest wielkie wyróżnienie, ale Polacy zamiast szczycić się tym wyróżnieniem, komentowali zdjęcie pewnej dziennikarki Kingi Rusin. To nie jest przykre poniekąd dla pana?
Nie, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o zdjęcie Kingi Rusin, to po prostu wydaje mi się, że Kinga tak się cieszyła. Też muszę powiedzieć w obronie Kingi, że jak się jest na Oscarach, to się zaczyna odjeżdżać w zupełnie inny świat, który się rządzi zupełnie innymi zasadami i sami poczuliśmy wodę bąbelkową, która nam uderza do głowy. Można odpłynąć i popłynąć, bo jest się na Olimpie. To jest tak wytworzony taki świat, więc myślę, że ludzie nie biorą poprawki na to, że emocje, które nam towarzyszą tam, są kompletnie nieporównywalne z niczym i rzeczywiście można odjechać. Dlatego w ogóle nie staram się osądzać niczyjego zachowania. Film Boże Ciało, który zrobiliśmy, jest właśnie o tym, żeby nie wskazywać czarnych owiec, nie wybierać sobie czarnych owiec. Ja wiem, że wszystkim potem się żyje lepiej, żeby można sobie pomyśleć, że się było od kogoś lepszym i tak dalej. Myślę, że Kinga padła ofiarą właśnie tego typu uczucia. Ludzie jako społeczność często mają taką właśnie właściwość niebezpieczną, że lubią odreagować na jakiejś jednej jednostce.
Ja Was, drodzy Państwo, serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału przeambitni.pl.